Witam wszystkich z nowego odcinka na moim kanale. Ja jestem Antezon i dzisiaj rysujemy. Co rysujemy? Różne rzeczy. Poczekajcie, widzowie. Tu mam taki, jak widzicie, pasek narzędza. Widzicie, pasek narzędzeni. <laughs> Widzicie, ja to tu dam do rogu i widzimy się za sekundę. Dobrze, jesteśmy. Mamy tu moje profilowe z YouTube'a i dzisiaj będę rysował siebie i innych moich widzów. Dobra, to lecimy znaleźć jednego mojego widza. Pierwszym moim widzem, którego zauważyłem, jest to Tomasz Łaskawiec i on ma takie purpurowe, całe w tym, no i bialutkie. To ja zrobię... O, okej, okay, pięknie, ładnie. P, bo on nie ma profilowego, dobra. Tu jest... O, nie no, jeszcze nie. Okej, widzowie, już. I pał! Gdzie dać Tomasza Łaskawiec? Tu. Niech będzie. Idziemy znaleźć drugiego widza. Drugim moim widzem jest to O M G F T W. Nie, tak to się czyta, widzu? O M G F T W. To on ma bron... Czekaj. To będzie mega trudne to profilowe w Paincie narysować. To... Okej, teraz twarz. Jeju. Mm, tak, gdzieś chyba. Okej. Czekajcie. Jednak nie, jednak nie. To musi być gdzieś tak. No i to tak zmieniamy. Yy, czekajcie, sprawdzę znowu. Jezu, ciężkie profilowe mega. O nie, pędzel. Tu gdzieś tak. Tu. Hola, dobra. No i on tu ma takie czarne, ten widz chyba. Jak, jak wam się podoba seria, to dajcie łapę, to będę wiedział, żeby więcej robić. Takie. Ta postać chyba ma żółte zęby. Czekajcie, sprawdzę nawet. Tak, tak, ma żółte zęby, czyli tak, tak, ja jestem słaby w rysowaniu. Okej. I chyba czarne, zapełnione. Ech. Może nie aż taki mega czarny. Wchodzimy w edytuj kolor.
Hmm. O, taki może gdzieś. Nie wiem, czy to się czymś różni. Ale ja potrzebuję tą obramówkę mieć, a nie tutaj. Ech, ech. Kurde. Dobra, zostawmy to tak. Halo, nie mogę cofnąć. O, teraz idę sprawdzić, czy jakieś, jak o, nos w ogóle ma mm, y, pędzel. Nos tu ma taki i oko i drugie oko. <laughs> Okej, i teraz jak to było? Ok, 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 wiem wszystko. Trochę większy chyba nos. Tak, wypełnić. Okej. Tu takie czarne. Okej. Hmm. Jak to by zrobić teraz? To czy idę sprawdzić jeszcze, widzowie? Ja tego nie umiem zrobić, tych oczu. Zrobię po prostu może tak. Ja widzę, że jak się weźmie brązowy, to ja muszę trochę ciemniejszy dać. Zrobić gdzieś tu takie mega. Tak, zrobić, wypełnić. Jak źle, to pisz, widzu, bo ja jestem mega zły w rysowaniu i tak. I czy to tak? A, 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 a bym zapomniał i tu taki majonezowy, no taki jakiś chyba żółty. Pyk! Piękne profilowy. Bierzemy cię i gdzie chcesz być? Może tu też. Proszę. Teraz idziemy do innego widza. Dobra, jest to, to Miki. To on ma jakoś tak trza... Kurde, pędzel potrzebuje. I kółko. Dobra. Tak, no i on ma tam chyba poloneza. No to bieremy kółko. Kółko. Tu jest takie dziwne kółko. I bierzemy, robimy tak, widzowie. Tak, tak, tak. Idę sprawdzić jak jeszcze. No i to wypełnić trzeba, bo ja nie umiem aut rysować. Na pewno tu szybę ma. Szyba. Drzwi. Bardzo ładnie, pięknie. Tutaj <laughs> klamka. I on czarny jest tam. Kurde. Tu się zamalowały drzwi. Dobra.
Pyk. I niebieski teraz. To pyk, pyk. Weźmy teraz czarny i trochę jaśniejszy. Taki gdzieś. I wypełnijmy tu te drzwiczki. No i koł, koła, koła. Pyk. No i idę sprawdzić, jakie Miki ma tło, że, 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 że. Ma drogę. Pyk. Ojej, u. <clears throat> Ładne. Okej. No i niebieskie tło. O. O, jeszcze tu. Bardzo ładne, profilowe, powiem. To lecisz tutaj. No i lecimy teraz do innego widza. Jest widz Mateku i z nim będzie najwięcej chyba problemu, tak mi się wydaje. Ugh. To tu kółko, bo on jest tam na kładzie. To rysujemy kłada. Pyk, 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 pyk. Ładnie, widzowie. Piszcie w ogóle, czy ładnie rysuję. No i on tam gdzieś ma kółko. Bo ja w ogóle nie jestem profesjonalistą. <laughs> Co to jest? No trochę kład na wygląda w sumie. W ogóle to widzowie, jak tą farbę macie, to tu wygląda jak spodnie. Kółka. Okej, ładnie. No i tak. I tak. Czekajcie, idę sprawdzić, widzowie, w sumie. Nie, ja się pomyliłem z kołami. Koła to pomarańczowe są. Dun, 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 dun. I lusterka w ogóle. W ogóle, ogóle. Tu jedną. I tu gdzieś drugie. No i tu tak. No i teraz kolor skóry, czyli <laughs> ja nie umiem rysować. Ładnie. No i teraz pyk. Uśmiechnięta postać. No i jakie tło on tam ma? Dobra, dobra, wiem. On ma trawę tam. Mm, czyli zielone. Zielone. Gdzieś tak, bo kółko.
Pykens. Kapykens. No i tło. To gdzieś tu i tu. Ładnie. Bardzo ładnie bym powiedział, że narysowałem. Idziesz tutaj. No i idziemy kogoś innego znaleźć. I kolejnego mamy Ksemonofilia Rox. Nie wiem, czy to tak się czyta. Yy, czyli kółeczko zielone ma być. Czyli tak. Trochę za małe może. O. Pyk. I biała, białe K. Czyli ta... To nie jest biały. To jest biały. To jest biały czy nie? <laughs> Widzę. Ja... Czekaj. Ja się odsunę, bo mikrofon mi wszystko zasłania. To jest biały. Czy nie? To jest biały, tak. To jest... Nie wiem. Musi to być biały, bo w Paincie pokazuje. A, jest zrobione kolejne profilowe. I teraz lecimy do następnego. Dobra, kolejna to jest karmelowa. No to kółko bierzemy. Jakie to tam szare chyba. Pyk. Z tym będzie też trochę problem. Pyk. Łatwo. Teraz żabę, to może trochę ciemniejszy. Lecimy. Widzowie, napiszcie coś w komentarzach ciekawego. To sche... Co to jest? <laughs> Nie, jeszcze raz. Muszę tą żabę. Tu gdzieś nóżkę ma. Tu też. No i normalnie Minecraft. Tu. Mhm. Ładnie. Okej, głowa. Teraz tą żabę na zielono. Kapelusz. Bo jest. Kapeluszów ja totalnie nie umiem malować. Dobra. Czerwony tam jest z białymi kropkami. Pyk, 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 pyk. Pyk. I to zielone też białe. Dobra. Ta żaba tam jest uśmiechnięta, to bierzemy to i to. <laughs> I uśmiech. No i z gitarą tam jeszcze jest. To idę zobaczyć, jak wygląda. Ta gitara to nie gitara, to jest banjo. To gdzieś. Tu. Tak. <laughs> Pyk. O kurde, za chude. Za chude, za chude. Dobra, pięknie lecimy. I tu gdzieś się kończy. I teraz lecimy całe, tak, zamalujemy. Tu i gdzie to szare. No i czarny bierzemy. No i rękę tak robimy, to ona gdzieś tak rękę. No i zielony teraz, bo to wychodzi gdzieś tak. Ładnie. Okej. Przepięknie powiem. Lecimy do kogoś następnego. Mam takiego widza Funny Horror Bar by Hadia, takie coś. A w ogóle ile tu jest subskrybentów? Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Nie wiem, czy mi się uda, bo niektórzy, co mnie subują, chyba nie pisali komentarzów. To ona ma czarne, to kółko, to Funny Horror Bar Hadia. Czarne. Zróbmy tu taką oddziałkę. Tutaj. Kurde by... Mhm, okej. Przepięknie i tu tak czarne. No i ja nie wiem, co tam jest napisane. Weźmy niby, że na czerwono. Nie wiem naprawdę, co tam jest napisane, to zostawmy. Jeżeli ci się to nie podoba, to ten subskrybencie, to napisz to i to po, poprawię. Lecimy do następnego. Dobra, znalazłem, to jest yy, Bear X Bear chyba. No i to jest z odcinka z The Long Drive. To on ma, kurde, dajcie mi niebieski. Pomaluję świat na czerwono i niebiesko. Dobra. Tu, pyk. No i on tam chyba ma, nie wiem, co on tam ma. Na pewno ma takie coś. Takie, Godzilla chyba. Pyk. Kurde. Ale głupie. Gdzie tu jest? Tu jest. Dobra, teraz powinno być. Spoko. Dobra. Idę sprawdzić jak. Dobra, wiem. Nie wiem czemu to teraz co będę rysował takie, patrzcie widzowie, takie żółtasy, balasy z G T A San Andreasy, głupasy.
Bardzo mi przypomina z Half-Life'a dwa. Z dwójki, Współżycie dwa. Mi to przypomina Barnakle, czy jak to tam się mówi. I to jest tak żółte i czymś strzela w to. Takim czymś. Dobra. Chyba to są wszyscy. Jeżeli kogoś pominąłem, piszcie w komentarzach. To zobaczę na wasz profil i kto narysuje. A ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym video. Pa!